Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest MS Minifigi, odcinek 20. Dziś przybliżę Wam figurkę z serii Simpsonowie. Opakowanie ma identyczny układ jak opakowania poprzednich serii minifigurek kolekcjonerskich, z tą tylko jedną różnicą, że zamiast informacji seria 11, seria 10, tudzież seria 8, mamy tutaj logo serialu Simpsonowie. Z przodu widzimy więc 9 bohaterów z 16, których możemy znaleźć w środku. Jest też logo Lego i logo minifigurek kolekcjonerskich oraz ograniczenia wiekowe, numer zestawu i pies. Z tyłu nie znajdziemy nic ciekawego poza informacją, która jest już swojego rodzaju tradycją minifigurek kolekcjonerskich, wyprodukowano w Chinach. Zajrzyjmy do środka. W opakowaniu prócz figurki standardowo znajdziemy listę postaci, które możemy znaleźć w środku, a są to kolejno Homer Simpson, Bart Simpson, Lisa Simpson, Marge Simpson, Maggie Simpson, Abraham Simpson, Ned Flanders, Clown Krusty, Milhouse, Ralph, właściciel sklepu, Poharatka, Zdrapek, policjant i pan Burns. A z drugiej strony listy znajdziemy obrazki przedstawiające wszystkie główki i wszystkie akcesoria, które możemy znaleźć w środku. A nam, jak już widzieliście, padł w udziale Clown Krusty. Mamy tutaj więc najzwyklejsze spodenki bez nadruku w kolorze jasno-zielonym, nietypową koszulkę w kolorze różowym, nietypową, bo jest to t-shirt. Nowość, jeśli chodzi o figurki Lego, bo jak widzicie, część rękawów jest po prostu w kolorze skóry postaci. Przy okazji widzimy tutaj też akcesorium, którym jest ciasto. Choć oczywiście najciekawszym elementem jest twarz naszej postaci, która w żadnym razie nie jest tradycyjną główką Lego. Jak widzimy, jest ona wykonana bardzo starannie, widzimy tutaj wiele detali i została stworzona specjalnie na potrzeby tej konkretnej figurki. Reasumując, postać wypada wręcz rewelacyjnie. Choć zapewne na moją ocenę wpłynął fakt, że przygotowując się do tej recenzji postanowiłem obejrzeć chociaż jeden odcinek Simpsonów.
I co się okazało? Obejrzałem ponad setkę. Należy też pamiętać, że wraz z tą serią cena minifigurek kolekcjonerskich wzrosła z 10 na 12 zł, choć akurat mojej miejscowości to nie dotyczy, bo u mnie w sklepach nadal obowiązuje cena 10 zł. Co ciekawe, wiele sklepów w większych miastach zaczęło te figurki rozprowadzać po 15 zł i i tak ludzie kupują. Tak więc jeśli o cenę chodzi już tak optymistycznie, jak było, nie jest. Trzeba na nią po prostu uważać i polować na taką bardziej okazyjną. Choć oczywiście znajdą się i takie osoby, które uważają, że 10 zł na taką figurkę to i tak za dużo. To by było na tyle na dzisiaj, my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się.